Tłuszcz ci mózg zalewa. No i wracam z ulubionym waszym tematem, z tematem fuck-upów nauczycieli, tematem, gdzie są wtopy nauczycieli w stosunku do uczniów. No, pierwsze, co bym chciała poruszyć, bo dosyć jest to kontrowersyjny temat, to temat matur. Otóż jeżeli osoba decyduje się na podejście do matury, to okazuje się, że nauczyciele nie traktują jej sprawiedliwie, nie traktują jej tak samo, jak traktują uczniów, którzy do tej matury nie podchodzą. To się okazuje, że osoby nie podchodzące do matury mogą niektórych zadań nie robić, mogą nawet nie uczestniczyć w lekcji, wystarczy, że są obecni, a i tak dostają jakąś ocenę w miarę pozytywną. Z kolei osoby, które do matury podchodzą, mają podniesioną poprzeczkę i to nawet często taką wyżyłowaną, co czasami uczniowie mówią, że dany nauczyciel chce udowodnić, że ta osoba nie jest przygotowana do matury i nie może do niej podejść, no bo wiadomo, nauczyciel z tych matur też jest rozliczany. I teraz moje pytanie brzmi, to co nauczycielu robiłeś przez cztery lata, skoro w ostatniej klasie orientujesz się, że dziecko do matury przygotowane nie jest? Już nie mówiąc o takim aspekcie ludzkim, naprawdę, jeżeli już cztery lata w tej szkole był, czy w technikum pięć, to niech ta osoba podejdzie do matury, a nuż się zdarzy tak, że dany temat z języka polskiego będzie dla niego przyjazny, znajomy, nie ma nic do stracenia. Nie podchodząc do matury, jej nie ma. Podchodząc do matury, być może ją zda, a być może jej nie ma. Nic nie straci. Dlaczego nauczyciele nie wspierają takich uczniów? Dlaczego nauczyciele demotywują? Nie prób-, nie pozwalają im doświadczać? Nie szkodzi, że nie zda, jeżeli i tak cały czas myśli, że do tej matury nie podejdzie. Zamiast dmuchać im te skrzydełka, lećcie, spróbujcie, zobaczcie, no to nie, no bo przecież nauczyciel myśli o sobie, bo to on jest rozliczany z tych wyników, prawda? Ale to nie wszystko. Nie tylko matury są ważne, bo zanim taka osoba dojdzie do matury, to jeszcze czasami musi się spotykać z takimi słowami nauczyciela jak tłuszcz ci mózg zalewa. To naprawdę są autentyczne słowa nauczyciela do ucznia. Tłuszcz ci mózg zalewa. W moim mózgu to się nie mieści. Takie zachowania to już nauczyciele pokazują w tych najwcześniejszych relacjach z dziećmi, bo już w przedszkolu. Sformułowanie bądź grzeczny albo jesteś niegrzeczny. Co to ma być? Co to kurde znaczy? Co to znaczy być grzecznym? Bądź grzeczny, czyli rób wszystko to, co ja od ciebie oczekuję. Bądź grzeczny, czyli nie wypowiadaj swojego zdania. Bądź grzeczny, czyli najchętniej nawet nie oddychaj głośno, siedź cichutko i nic nie rób. To jest, to znaczy bądź grzeczny?
Albo ty jesteś niegrzeczny. Wiecie, kiedyś dawno temu uważano, że histeria jest chorobą kobiet i często była diagnozowana u kobiet, które na przykład nie chciały wyjść za mąż za jakiegoś faceta, gdzie ten ślub był aranżowany, tak? I wtedy diagnozowali jej chorobę i histerię. Na szczęście dzisiaj już są inne czasy i to się zmieniło, ale myślę, że co do dzieci, to my ciągle mamy podobne zachowania, tak? Bo jeżeli dziecko stawia granice i mówi, że nie, że tego nie chce, że tak nie chce, to my mówimy, że to dziecko jest niegrzeczne. Naprawdę? I my później chcemy, żeby to dziecko samodzielnie myślało, a od początku nie dajemy mu na to przestrzeni. I już w przedszkolach to się zdarza. Mam taką sytuację, gdzie dziecko w przedszkolu, dziecko, które jest kinestetykiem, czyli takie bardziej ruszające się niż melancholijnie siedzące w kącie, tak? Nauczyciel sobie wymyślił, że jak dziecko takie będzie leżało na podłodze ze skrzyżowanymi rączkami na ramionach, to wtedy się zsynchronizują jego obie półkule i będzie wyciszony. Zdajcie sobie sprawę, co to dziecko przeżywało, leżąc na tej podłodze? Dziecko, które miało potrzebę ruchu. Przecież to była katorga dla niej, dla niego. Ale pani tego nie zauważyła. Pani na siłę kazała mu tak leżeć, żeby on się wyciszył. Czyli wiecie, jak mój pies szaleje i jest agresywny, bo go energia roznosi, to jak ja go zamknę w łazience i wypuszczę po godzinie, to on wyjdzie potulny jak baranek, prawda? Będzie już ułożony, jego energia będzie miała w toalecie chyba jakieś ujście, bo nie wiem, jak to ma wyglądać. Jak wiecie, prowadzę stajnię, gdzie przychodzą sobie różne dzieciaki. Pracuję też w szkole i też z tymi dzieciakami mam do czynienia. I mam do, do czynienia z dzieciakami, zarówno tymi, którzy, które chodzą do publicznej szkoły i takimi, którzy chodzą do prywatnych szkół i też takimi, którzy się uczą indywidualnie. I tak sobie myślę, że jak przychodzi do mnie taka osoba z nauczania indywidualnego, pierwsze, co mi się pojawia w głowie, to ojej, nie poradziła sobie w grupie, ojej, tam w tej szkole sobie z czymś nie radzi. I widzę później, jak ta osoba funkcjonuje w stajni, i myślę, ja pierdzielę, to ten system tej osoby nie chce. Ta osoba jest bardzo obrotna, jest bardzo odważna, jest kreatywna, ma pomysły, się nie boi. I tak sobie myślę, czy to wszystko, o czym mówiłam wcześniej, to to nie jest tak, że właśnie szkoła w nas to robi, że my się zamykamy, że my się zapadamy, że my boimy się mówić swoje zdanie, że my nie wyrażamy emocji. I czy to nie jest, że przez tą szkołę ludzie są wykluczani i uciekają od społeczności, bo to szkoła tak naprawdę budzi w nich najgorsze to, co jest w nas. Lęki, strach.
Jak ja później słucham tego od was, jak nauczyciele was traktują, to sama mam ochotę zabrać moje dzieci ze szkoły publicznej i iść z nimi gdzieś w chmury albo na koniec świata, żeby ten system ich nie dotykał. Bo ja myślę, że ten system jest bardzo raniący. I tak naprawdę, gdyby nie to, że boję się, że dzieciaki moje nie będą miały takiej relacji społecznej, to już dawno bym ich zabrała stamtąd. Kolejna sytuacja to sposób odpytywania osoby. Wywołać kogoś z klasy, postawić tą osobę obok siebie albo w ogóle poprosić, żeby wstała nawet w miejscu, gdzie jest, była wyżej niż cała reszta, żeby wszystkie oczy się skumulowały na tej osobie i pytać ją o wiedzę, już samo w sobie wydaje mi się lekką torturą. Nie każdy ma takie zasoby, żeby wypowiadać się publicznie. Nie każdy ma taką charyzmę, żeby na niego to w ogóle nie wpływało. A jak jeszcze nauczyciel chce, to wiadomo, że upokorzy, że wiadomo, że zada takie pytanie albo tak sformułuje to pytanie, że, na, że uczeń może się pogubić. I teraz cała reszta klasy na niego patrzy. I możecie mówić, ach, przesadzasz, za naszych czasów też tak było, nawet bardziej. No pewnie, że tak było, ale to nie znaczy, że to było dobre. Kiedyś dawno temu nie było toalety w domu i się chodziło na dwór i nikt nie mówił, że teraz też tak musi być, bo kiedyś tak było, prawda? Teraz wszyscy korzystamy z toalety w domu. Dlatego opierając się na tym, że my też tak mieliśmy i że przesadza, że, że teraz wychowujemy delikatne społeczeństwo, to myślę, że to jest nadinterpretacja, naprawdę. Nie możemy cały czas tkwić w starych schematach, jeżeli chodzi o nasze dzieci. Słuchajcie, to na nich ten świat ma się za chwilę opierać. No i teraz co naprawdę chcę przekazać. Uczniowie kochani, nie poddawajcie się presji nauczyciela. Zawsze walczcie o swoje zdanie, nawet jeżeli nie do końca wiesz, czy to jest słuszne i tylko tak czujesz. Bo nawet jak popełnisz błąd, no to daj sobie przyzwolenie, bo właśnie na takich błędach się uczymy, a nie na presji od strony nauczyciela. Ale też pamiętajcie, nauczyciel jest takim samym człowiekiem jak wy. Nie każdy radzi sobie z emocjami, nie każdy jest kompetentny. I nie mówię tego po to, żebyście usprawiedliwiali tych nauczycieli, bo jeżeli ciebie zranił, to głośno o tym mów. Nauczyciel też musi znać twoje granice, tak? Jeżeli powiesz, że coś tam cię zaboli, to wtedy mu zwrócisz na to uwagę i on następnym razem tego nie zrobi. Pamiętajcie, że każdy człowiek ma prawo do popełniania błędów. Błąd jest wtedy, kiedy ja się zreflektuję, że to jest błąd, albo ty mi zakomunikujesz, że to jest błąd i koniec, kropka. Bo głupota to jest wtedy, kiedy ja to będę cały czas powtarzać, mając świadomość, że mimo wszystko ranię. Także pozwólcie nam też na błędy, ale komunikujcie nam je, bo tylko to pozwoli nam się rozwinąć jako nauczyciele, jako rodzice, osoby starsze od was, tak? Tylko dzięki takiej komunikacji jesteśmy w stanie znaleźć jakieś porozumienie. Rozmowa jest podstawą. Zawsze w takim momencie proszę Cię o subskrypcję, ale dzisiaj zrobimy inaczej. Dzisiaj nie chcę czerpać od Ciebie, tylko chcę dać coś Tobie. Także w wiadomości prywatnej napisz mi, czy jesteś właśnie w takiej patowej sytuacji. Teraz jakiś fragment mój dla Ciebie, fragment mojego czasu, trochę mojej wiedzy, a na pewno coś uda nam się fajnego stworzyć.